Dzień po koncercie, co mogę powiedzieć? No super, cały czas w sumie przeżywam to i myślę, jak to tam było i sobie wspominam. Już wrzuciłem filmik z całego koncertu. W ogóle ostatnio, w ostatnim vlogu, przedostatnim vlogu, który w ogóle był, mówiłem, że zaczynam znowu nagrywać i tak dalej. A znowu się okazało, że no nie mam czasu po prostu przerabiać z tego względu, że tak. Teraz z samorządu uczniowskiego organizujemy konkurs Rozpoznaj swojego nauczyciela z dawnych lat. I cały czas muszę zbierać, chodzić po nauczycielach o takie zdjęcia z dawnych lat, wszystko przygotować, cały sprzęt, no po prostu troszeczkę tego ogarniania jest. Do tego należę jeszcze do teraz sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I też już powoli coś zaczynamy robić. Ja będę zajmował się z stroną, znaczy bardziej takim, no stroną na Facebooku, no więc też kolejna strona mi dochodzi do prowadzenia i też kolejny czas mi zabiera tak naprawdę. No i jeszcze jest 7 grudnia, czyli już w najbliższą środę, zostało niecałe 5 dni do tego rozdanie nagród z okazji Belfra Roku, czyli po prostu kolejna rzecz, która no tak naprawdę zabiera strasznie dużo czasu. No ale cóż, jak coś chce się robić, to niestety tak jest. A teraz jadę jeszcze w jedno miejsce, ale szczegółów niestety nie mogę zdradzić. Ale może coś wam tam pokażę później, jak już dojadę. A wieczorem jadę na osiemnastkę koleżanki, znaczy jadę, ona jest pod moim domem, także daleko nie mam, więc się przejdę. Wszystkiego najlepszego, Julka.
A, no i jeszcze w międzyczasie tego wszystkiego ogarniam szkolną szlachetną paczkę. Znaczy nie jestem tam jakąś tam osobą, co tym się zajmuje w tym całym sztabie i tak dalej. Tylko po prostu zbieram rzeczy i później przekazujemy jednej rodzinie. Nasza szkoła sobie wybrała jedną rodzinę. No i też trochę trzeba czasu poświęcić, żeby to wszystko ogarnąć. No a do tego wszystkiego, no to wiadomo, że jeszcze mam lekcje, no i jakieś takie różne obowiązki domowe. Więc no ostatnio to nie za bardzo mam czas.
Osiemnastka Julki Dynus. Zaczynamy vloga i ja przejmuję dzisiaj ten kanał. I takie serduszko.
Mam nadzieję, że nie będę gwiazdą internetu.
My z Łukaszem. Ej, to było piąte czy szóste? Kamilu, jak ci się podoba?
Jest świetnie, oprócz tego, że jest ciepła wódka. Chciałem się napić, a nie mogę się napić, bo jest ciepła wódka.
No i co teraz?
Teraz czekam, aż wyjdzie ktoś z toalety.
No.
Pozdrawiam Damiana.
Również pozdrawiamy Damiana i wszystkich widzów Damiana.
I wszystkich na 18.
Tak jest.